Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale GraNaKompa. Ja jestem pabellus, to jest kolejny odcinek SimRail. No i proszę Państwa, znajdujemy się na dworcu centralnym w Warszawie. A nasz składzik to T L K szesnaście sto dziewiętnaście, relacji Warszawa-Wrocław. I mamy lokomotywkę E P zero siedem wraz ze składem. Proszę uprzejmie, tutaj minutkę będziemy stali i zaraz, słuchajcie, ruszamy. Bardzo ładnie tu na wyświetlaczu się wyświetla. Wrocław Główny, elegancko. Włazimy do środka, bo to już, już trzeba będzie ruszać. Wejdź przez drzwi i zamknij te drzwi. O, i siadaj, panie. Dobra, no i co? I dzisiaj sobie pojedziemy, słuchajcie. Eee, no zobaczymy jak to... O, minutę opóźnienia on miał? Na, na tym, na bocie? To z Warszawy? To tak dziwnie trochę. No ale dobra. Będziemy zaraz ogarniać. Ograniczenie do czterdziestu kilometrów na godzinę. I teraz pytanie tak. Czy on mi ruszy? No i ruszy. Dobra, sto pięćdziesiąt punktów za odjazd ze stacji, elegancko, bardzo ładnie, bardzo ładnie, dostatecznie. Tu tempomatu brak, więc trzeba będzie się starać. Cholera, czuwak włączony jest. A, kurczę, tak się zastanawiam, bo ja w, w dniu wczorajszym, e, słuchajcie, leciałem sobie Pendolino i wyłączyłem czuwak, bo tak rekreacyjnie leciałem sobie tym Pendolino. Ehm, i, i tego, no i nie chciałem tam co chwila tą spacją klikać, zresztą były też postoje pod semaforem, niektóre na stacji były dosyć długie, więc gdzieś wyskakiwałem sobie na papierosa w tym czasie. A też przyznaję szczerze, że tak trochę, wiecie, w trakcie jazdy też wyskakiwałem. <laughs> No i generalnie nie chciałem, żeby czuwak co chwilę się załączał, więc, więc go wyłączyłem. Ale teraz widzę różnicę, słuchajcie, bo y, nagrania prowadzę, bo, bo tak, y, generalnie y, ja jechałem sobie wczoraj odpalając normalnie przez Steama i tyle, ale nie nagrywam y, włączając przez Steama ze względu na fakt, iż, bo ponieważ y, mikrofon mi pierdzi, jak już co po niektórzy wiedzą. Y, w związku z powyższym ogarniam y, to przez usługę Nvidia GeForce Now.
Co by nie obciążać tak bardzo komputera. No i z tego względu prawdopodobnie jest tak, że, że tutaj przez usługę czuwak jest włączony, a nam, u mnie jest wyłączony. Po naszej lewej Warszawa Ochota. <clears throat> My zmierzamy w kierunku dworca zachodniego. I takie tam. Ja wiem, że tu są wycieraczki, jakby co. Bo szyba tam przez chwilę widać było, że obstrana, ale, ale niech sobie będzie. No i co? I ciśniemy, słuchajcie. I to jest Wrocław Główny, czyli prawdopodobnie będziemy odbijali... Yy, albo nie, albo i nie będziemy odbijali za Jaktorowem, a to się zobaczy później. Tak czy, tak czy inaczej. Scenariusz, no, skończy się, bo tutaj co po niektórzy pytają. Skąd masz ten, skąd masz Wrocław, skąd masz Kraków? Kuźwa, nie mam, ludzie, nie mam. To jest po prostu trasa, ale ona się kończy w, gdzieś tam w polu, nie? Bo nie ma jeszcze dojazdu do, do Krakowa ani do Wrocławia. Ale mam nadzieję, że w końcu będzie, nie? Tylko nie wiem kiedy, bo na razie z tego co zauważyłem, taka tendencja update'owa, jeżeli chodzi o twórców, jest taka, że oni dodają nastawnie. W sumie dobrze, że dodają. Natomiast no też przydałoby się jakiś odcinek trasy też zrobić, nie? Pytanie jedynie, yy, czy i kiedy to nastąpi. Znaczy, czy to, na, to raczej na pewno, ale kiedy, nie? My tymczasem wjeżdżamy, słuchajcie, powolutku w perony dworca Warszawa Zachodnia. Ciekawy jestem, ile będziemy tutaj stali. dziesiąta zero pięć to jest nasz planowy przyjazd, jest dziesiąta zero cztery, więc prawdopodobnie to opóźnienie sobie tutaj nadrobimy. A czemu ty żeś się... No synu. Pajaki, kuźwa, no, wędzior. No i dobrze. I tutaj nie postoimy. dziesiąta zero sześć odjazd. Więc elegancko. Powolutku sobie wjeżdżamy. Możemy już zatrzymać skład. Ja jedynie chciałbym zobaczyć, czy on już jest... A, no właśnie, jeszcze nie jest. No. To co możesz zatrzymać? Teraz mogę zatrzymać.
I okej. dwadzieścia sześć sekund postój, to nawet nie opłaca się tutaj cięcia robić. Miniaturenka też nie zrobimy, bo tutaj miniaturenek to by bardzo fajnie wyszedł, tylko że problem polega na tym, że w tej usłudze niestety, ale cholera wie, gdzie on się zapisuje i u kogo, co gorsze. O, po naszej lewej elfik w malowaniu kolei mazowieckich. Już z, z logo. Ruszamy. No i teraz tak, jeżeli chodzi o kolejne jakieś kwestie zatrzymaniowe, to te, w teorii, tak na dobrą sprawę, zatrzymywalibyśmy się w Żyrardowie, tylko że Żyrardowa też nie ma. Więc my pole, już, już mi się wyjaśniło, czyli za Jaktorowem ciśniemy prosto, nie odbijamy. Później za Jaktorowem byłby Międzyborów i za Międzyborowem byłby, byłby Żyrardów. No ale, no ale. Czyli tak de facto to my się już tutaj nie zatrzymujemy, bo, bo w Grodzisku widzę, że też nie staje. Więc po prostu ciśniemy. Dobra. Dowalimy mu do dwudziestu ośmiu, do dwudziestej ósmej pozycji, no i możemy sobie cisnąć. Ograniczenie jak na razie do dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę. I postaramy się tego pilnować. A za chwilę to ograniczenie powinno nam się zwiększyć do setki, potem do stu dwudziestu. Eee, rozmawiałem z koleżanką przez telefon, ona tam wspominała właśnie o Simrailu, że ma problem z jazdą właśnie lokomotywami E P i E U zero siedem, więc podejrzewam, że zero osiem to samo, bo to, bo to jest podobna konstrukcja i no i co? To nie jest nic skomplikowanego tak naprawdę. Wystarczy tylko załapać, o co biega i można śmigać, nie? Znaczy najgorsze jest, yy, yy, znaczy dla mnie, inaczej, dla mnie. Ja pamiętam, co, co, yy, co mi spędzało sens powiek, to w momencie, yy, jak yy, powiedzmy yy, wyskoczył nadmiarowy, co zrobić, nie? Albo jak odhamować pociąg i tak dalej. No, to, to, to takie podstawy, nie? To pewnie każdy tak miał na początku, jak się uczył, że kuźwa, co tu zrobić? Czarna magia. Ale potem jak się załapie, no to sama przyjemność z jazdy. Tu nie ma tępego matu i, i, i można, można się pobawić. Cały czas trzeba jednak zwracać uwagę na to, co się tutaj robi, jakie prędkości się osiąga. Za osiemset metrów trzeba będzie uważać, bo może następny być czerwony. Ale nie musi, jak widać.
No i taki przejazd sobie tutaj zrobimy. Będzie miło, sympatycznie, słuchajcie, tak z, z rana. Możemy nawet, powiedzmy, z tej kamerki. Tylko oczywiście ja muszę patrzeć, żeby tam nie, nie okazało się, że za chwilę będzie na semaforze czerwone i, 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 i mnie tak ostro zatrzyma, bo za to jest minus pięćset punktów, nie? No ale jak na razie ciśniemy. sto dwadzieścia na godzinę, myślę, że można podciągnąć jeszcze. Zaraz sobie zobaczymy, jak tam podciągnę i czuwak zbije. To spojrzymy sobie, czy ktoś w grodzisku na, na tym siedzi, na, na stawni, nie? O, dobra. A jest tutaj, farting zombie, dobra. To możemy mieć tam zatrzymanko. O, proszę bardzo, kuźwa, dwieście pięćdziesiąt, ja bardzo rzadko się zdarza, słuchajcie, żebym o czasie przejeżdżał przez punkty kontrolne, no naprawdę, a tu się udało. Józefinów, pięć kilometrów, to jest y, miejscowość, przez którą mamy przejechać. A możemy teraz obrócić kamerkę i powiedzmy zrobić o w ten sposób. O, takie kuźwa epickie ujęcie. No to aż, aż normalnie jak na filmach. Także elegancko. Tylko żeby nic z przeciwka nie jechało, bo się zdziwię. <laughs> No dobra, wrac, powrót do Kamila. A tu czekajcie, co, czy to świnka? Świnka. O, no dobrze, no to spróbujmy. Czy my się tu zmieścimy? Ależ normalnie wyliczone, to kurde pro player. <laughs> Zmieścił się między pociągami. Bardzo ładnie. Fajne ujęcie. Może by z tego kadr wyciągnąć i miniaturę zrobić? No zobaczymy. No, generalnie dzisiaj takie mm, pierdzielenie kotka za pomocą młotka, no bo ileż to można gadać, o czym tu gadać? No nie, nie, nie ma. O, rower kupiłem. <laughs> Nie wytrzymałem. <laughs> Ale jest taki, taki mój, taki czarny, fajny. Taki agresywny, słuchajcie.
No dobra. Józefinów dwa kilometry z hakiem. Teraz trzeba będzie znowu uważać, yy, bo następny może być czerwony. Co by zdążyć wyhamować. Czy generalnie mogę mu zrzucić tutaj? A nie, dobra, jest ok. Na razie. A następny? Dobra, następny jeszcze można cisnąć. Jeżeli chodzi o bocznikowanie tutaj, dzisiaj nie kręcę. Nie chce mi się. A tym bardziej, że w Grodzisku siedzi gracz. W związku z powyższym siedzi człowiek i tam nadzoruje, w związku z powyższym może nas przytrzymać. Więc z tego względu no, za bardzo się nie rozpędzam, bo nie widzę takiej konieczności. I nadzoruję, co by zdążyć się zatrzymać, nie? A, patrzcie, minutka przed czasem, czyli nadrobiliśmy. Hmm, znaczy nadrobiliśmy, no trochę za szybko jedziemy, wręcz, nie? Niby ograniczenie sto dwadzieścia, a troszeczkę za szybko. Pruszków dwa i pół kilometra. Nie no kurde, podoba mi się to ujęcie, naprawdę. <laughs> To będzie się podniecał i przeżywał jak żaba okres przez miesiąc. Tam niby ograniczenie do stu sześćdziesięciu, ale jakoś nas to nie dotyczy, nie? A, właśnie. I tu jeszcze jest jeden, słuchajcie, problem z tego, co zauważyłem, jeżeli chodzi o e, usługę Nvidia GeForce Now. E, jeżeli ktoś mówi, ja nie słyszę. Jeżeli ktoś, jeżeli ja chcę powiedzieć, to nie wyłapuję mikrofonu. O, o. Trochę za bardzo się tu rozpędziłem. Także, także jeszcze to zauważyłem, że, że tutaj na tym polu mamy problem, ale tak na dobrą sprawę to powiem szczerze, że mnie się gadać nie chce.
Do kogoś, no. Czasami coś tam powiem, no. Dobra, dwanaście kilometrów do Grodziska. Tutaj mamy Pruszków po naszej lewej. Ci, którzy na kanale są już dosyć długo, to wiedzą, że kiedyś w Pruszkowie pracowałem. No dobra, synek mi trochę zwalnia, ale my mamy trzy minuty, jesteśmy trzy minuty przed czasem, więc jakoś mnie to za bardzo tutaj nie, nie przeraża. Możemy i sto dziesięć na godzinę, no ale on zwalnia, hej, halo, synu. Dlaczego ty zwalniasz? Weź tak bardzo nie. No i też oczywiście zobaczymy, jaką, e, z jakim czasem miniemy Grodzisk, no, e, Grodzisk Mazowiecki. Ale jak na razie dziesięć kilometrów do Grodziska, więc to jeszcze kawałek. Elfik jakiś, Kolei Mazowieckich, znaczy nie jakiś, no Kolei Mazowieckich. No. No to biedny musi się na każdej stacji tutaj zatrzymywać. Ale i to ma swój urok. Możemy się Elfikiem przejechać również. Z tego co pamiętam, to, to, to już też dawno Elfika nie było żadnego. Więc można i taki przejazd zrobić. Zresztą ostatnio były mm, dwa odcinki z nastawni tego samego dnia. To z przejazdów też może być. No dobra, pogońmy go trochę. No i tu zszedł poniżej stówy i ciśniemy.
Minęliśmy, drodzy Państwo, Milanówek, jeszcze trzy kilometry do Grodziska. Teraz trzeba będzie troszeczkę bardziej tutaj uważać, bo się może okazać, że za chwilę będzie czerwone.
A i ograniczenie do setki, dobra. Oj, prze, przesadziłem. <laughs> Przesadziłem troszeczkę. Ale zrzućmy tę prędkość. Ciekawe, czy jeszcze gracz tutaj siedzi w Grodzisku? Tak, jeszcze siedzi. Ale nas puszcza. No to okej. Czy już nas puścił, czy, czy... Nie, teraz dopiero będziemy przez Grodzisk przejeżdżać. Troszeczkę, wydaje mi się, że chyba za szybko tutaj się zmieniają, proszę Państwa, te stacje, tak, że, że na, na, na następne punkty. Tak mi się wydaje, że to trochę za szybko. Ale my tutaj w Grodzisku nie mamy postoju, w związku z tym... Cicho, co pierdzisz mi. W związku z tym ja nie wiem, dlaczego gracz mnie tu puścił. Dlaczego mnie sz- szlakiem nie puścił tutaj obok. To może nie mógł. Czekajcie, nie, bo te... Aha, dobra, ja chyba wiem. Yy, może te tory później odbijają, słuchajcie. I dlatego musieliśmy tutaj wjechać. Później dalej za Jaktorowem to, to prawe tory odbijają, potem idą taką e, serpentynką tutaj o tak, przecinają te tory, nie? I idą gdzieś w tamtą stronę, a my ciśniemy prosto. I prawdopodobnie z tego względu akurat musieliśmy zmienić tor. Tak mi się wydaje. No dobra, ale my tu gadu gadu, a możemy przyspieszyć. Pendolino po naszej prawej. I tak na dobrą sprawę to w tej chwili nie powinniśmy mieć już żadnych y, problemów. Drodzy Państwo.
I możemy sobie cisnąć dalej. Mamy stację i aktorów. Tak dziwnie tutaj jest zrobione, jak, jak widzimy, bo tam wcześniej był jeden peron, teraz tutaj mamy um, drugi peron, nie że naprzeciwko siebie, tylko tak, tak zrobione. W Międzyborowie zresztą jest podobnie, tylko że tam między tymi peronami jeszcze jest przejazd kolejowy i no i jakoś to tak naturalnie wygląda, a tutaj nie ma, nie? Możemy sobie teraz o tak o, z góry popatrzeć. Tak jeszcze nie patrzyliśmy dzisiaj, a może i patrzyliśmy. Hmm, tak trochę przekraczamy już tę prędkość, ale my jesteśmy generalnie, drodzy Państwo, mm, już na końcówce. Za chwilę nam się scenariusz y, powinien skończyć.
O, i to jest to, o czym mówiłem tutaj, że te tory prawe one odbiły za Jaktorowem i tutaj przecinają nam e, tę trasę, po której my śmigamy. O, o, poczekajcie, bo muszę, e, muszę go trochę poskromić, bo, bo buziak sobie za dużo pozwala. Po punktach ciśnie. No, i już scenariusz się skończył. Yy, czas łączny dwadzieścia dziewięć minut trzydzieści dwie sekundy. Zdobyte doświadczenie dwa tysiące trzysta dziewięćdziesiąt pięć punktów i przejechaliśmy niecałe trzydzieści osiem kilometrów. Lubicie na wykres patrzeć, to bardzo proszę. Yy, no tutaj przekroczenie prędkości, no to to ostatnie, co nas yy, spotkało. No i generalnie dzięki temu osiągnięty poziom czterdziesty siódmy. Ja się z Państwem żegnam. Dzięki wielkie za obejrzenie materiału. Zostawcie łapki w górę, zostawcie suby. Sekcja komentarzy jak zawsze należy do Was. Trzymajcie się i do zobaczenia. Pa, pa.